Dobry wieczór Państwu. Piotr Firczyk, jestem ordynatorem oddziału nefrologii wraz ze stacją dializ w Cieszynie. Pierwszą dializę w Cieszynie wykonano siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W tym roku mamy siedemnaście lat wykonywania zabiegów na sztucznej nerce, zabiegów dializacyjnych. Mamy w tej chwili trzynaście stanowisk dializacyjnych. Dializujemy w skali roku dwustu chorych dializo-, poprzez przewlekłą dializę u osób z przewlekłą ciężką niewydolnością nerek. Takich pacjentów mamy osiemdziesiąt mniej więcej. Ci pacjenci są dializowani trzy razy w tygodniu, rzadziej, o ile mają jeszcze zachowaną resztkową funkcję nerek, to dwa razy w tygodniu. osiemdziesięciu chorych dializujemy w skali roku z powodu ostrej niewydolności nerek i czterdziestu chorych dializujemy, są to dializy gościnne, a także chorych z innych stacji dializ, którzy mają leczenie w innych naszych, naszych oddziałach szpitalnych, na oddziale neurologii, urologii, pulmonologii i tak dalej, kardiologii. Czyli obsługujemy rocznie dwustu pacjentów, co daje w skali rocznej jedenaście, ponad jedenaście tysięcy dializ, a w tym roku już przekroczyliśmy tą liczbę i zakończymy liczbą ponad trzynaście tysięcy dializ. Oczywiście zużycie nerek jest ogromne. Nerki pracują codziennie, za wyjątkiem niedzieli, gdzie jest dzień techniczny dla stacji dializ. Stąd potrzeba sukcesywnego zakupu nowych sztucznych nerek i kasacji starych nerek przekraczających staż dziesięciu lat. Stąd konieczność zakupu nowych nerek i tym samym stworzenia oczywiście bezpiecznego leczenia chorych dializowanych. Dlatego nasza prośba była do dyrekcji, poprzez dyrekcję do fundacji, a, poprzez, a fundacja do społeczeństwa o datki indywidualne i ze strony instytucji na zakup sprzętu medycznego, no w tym, w tym wypadku na nową sztuczną nerkę. Ja jeszcze dodam tutaj, że wspieranie fundacji umożliwia nie tylko nam zakup sztucznych nerek, ale także zakup innych nowoczesnych sprzętów medycznych umożliwiające lepsze, bardziej dokładne leczenie pacjentów w całym szpitalu.
Fundacja jest motorem i właściwie to ona stworzyła w osiemdziesięciu procentach stację dializ. Pierwsze środki na remont, modernizację budynku pawilonu pierwszego pochodziły z fundacji. Fundacja jest motorem również utrzymania przez te siedemnaście lat stacji dializ. Powiem, że trzynaście nerek zakupionych to było z fundacji, z pieniędzy fundacji. Gdybyśmy mieli korzystać z innych możliwości, może byłoby w tej chwili pięć, może dziesięć nerek, co był, można było wykonać o połowę mniej dializ i ograniczyć liczbę przyjmowanych pacjentów. Dzisiaj tego nie mamy. Dzisiaj każda osoba w naszym powiecie, jeżeli zajdzie taka potrzeba, ma wykonane tego typu procedury. A sytuacje w życiu różnych ludzi mogą to, na to pozwolić. Pacjent trafia z zawałem i z niewydolnością wtórną nerek i jest zabezpieczony. Trafia z tak zwanym ostrym brzuchem na chirurgię i pacjent jest zabezpieczony. Również nefrologia przyczyniła się przez to do bezpieczniejszego leczenia naszych chorych we wszystkich oddziałach, gdzie mogą zawsze inni specjaliści od nas szukać pomocy. Dlatego jeszcze raz apeluję, jest to nowoczesna dziedzina, a jak sam pan profesor Kokot powiedział, pod koniec dwudziestego wieku nefrologia stała się kołem zamachowym współczesnej medycyny. Również w naszym szpitalu wydaje mi się, że ten element dodatku rozszerzył nasz punkt widzenia w leczeniu pacjentów. Nie ukrywam, że na oddziale intensywnej opieki medycznej również są wykonywane zabiegi hemodiafiltracji i stworzenie tego typu metod leczenia nerkozastępczego również wydaje mi się, że była to inicjatywa z naszej strony, gdzie lekarze dostrzegli ten element leczenia. Dziękuję.
Dziękujemy panu doktorowi, a teraz, moi drodzy, nadeszła taka chwila, powiedziałbym, prawdy.
Mianowicie chcemy teraz złożyć dar na właśnie zakup tej sztucznej nerki. I ma to być dar serca. Wiecie, co ja sobie pomyślałem? Mężczyźni przeważnie chodzą w marynarkach i portfele mają z lewej strony, e, czyli tak praktycznie na sercu. I zechciejcie prawą ręką sięgnąć do tej lewej kieszeni, zobaczyć, co tam jest, a potem zróbcie to, co wam dyktuje serce. Teraz wolontariusze w czasie wykonywania kolejnego utworu orkiestry przejdą sektorami kościoła i za każdy dar przyjmijcie serdeczne podziękowanie. Bóg wam zapłać. Podamy do publicznej wiadomości wysokość zbiórki, także będzie to dar serca.
Teraz to już jest
Czekaj, lepiej się.
Lepiej się A wiersz.
A, a potem gdzieś ubrać serca ładnie
Serca ładnie uświetnić.
To znaczy za
To znaczy za
No.
Będziemy znowu mieszkać w swoim domu. Będziemy stąpać po swych własnych schodach. Nikt o tym jeszcze nie mówił nikomu, lecz wiatr już o tym szepcze po ogrodach. Nie patrz na smutnych tych ruin zwaliska, nie płacz. Co prawda łzy to rzecz niewieścia. Widzisz? Żyjemy, choć śmierć była bliska. Wyjdźmy z tych pustych ulic na przedmieścia. Wystawy puste i zamknięte sklepy. Życie się skryło chyba w antypodach. Z pudłem grzebyków stoi biedak ślepy. Będziemy stąpać po swych własnych schodach. Zwalone leżą dokoła parkany, dziecko się bawi gruzem na chodniku. Kobieta pierze w podwórku łachmany i kogut zapiał krzykliwie w kurniku. Kot się pod murem przeciąga leniwo, na rogu człowiek rozmawia z człowiekiem. Znowu w sklepiku zjawi się pieczywo i znów zabrzęczą rano bańki z mlekiem. Przejdą dni ciężkie, klęski i rozgromu i zapomnimy o ranach i szkodach. Będziemy znowu mieszkać w swoim domu. Będziemy stąpać po swych własnych schodach.
Powoli przenieśliśmy się w lata drugiej wojny światowej i czas okupacji. Andrzej Włast, właściwie Gustaw Baumritter, był polskim poetą pochodzenia żydowskiego, żołnierzem Legionów w pierwszej wojnie światowej. Autor ponad dwóch tysięcy piosenek, w tym usłyszanego przed chwilą tanga Już nigdy. Podczas drugiej wojny światowej znalazł się w getcie warszawskim. Podczas zorganizowanej przez przyjaciół próby wyjścia poza mury getta wpadł w panikę i na widok niemieckich strażników rzucił się do ucieczki. Został zastrzelony. Polskie drogi Janusza Morgensterna i Dom Jana Łomnickiego to z kolei seriale, które na długo pozostają w pamięci widzów. Podobnie jak piękna muzyka, która została skomponowana przez Andrzeja Kurylewicza oraz Waldemara Kazaneckiego, a którą Państwo będą sobie mogli za chwileczkę przypomnieć.